Rusza projekt, który ma doprowadzić do zinwentaryzowania nagrobków na chrzanowskim cmentarzu. Do udziału w tym przedsięwzięciu zaproszeni zostaną także mieszkańcy.
Opisy i zdjęcia niektórych najstarszych i najcenniejszych nagrobków chrzanowskiej nekropolii już można zobaczyć w sieci. Wystarczy odwiedzić stronę muzeum i kliknąć na zamieszczony na niej link prowadzący do katalogu. To efekt inauguracji projektu Chrzanowski Cmentarz Skarbiec Pamięci, realizowanego w muzeum. Jego założeniem jest zinwentaryzowanie nagrobków nekropolii i sporządzenie internetowego katalogu cmentarza, na początek jego starej części. Pomysł urodził się dzięki historykowi z drugiego L O Jerzemu Jurze oraz grupie ponad trzydziestu licealistów, którzy uczestniczyli w projekcie Veritatis.
Zaczęliśmy inwentaryzować wraz z uczniami najstarszą część cmentarza rzymskokatolickiego w Chrzanowie. Potem ten projekt zaczął się rozrastać, tak że wykonaliśmy bardzo dużą część pracy, czyli praktycznie tysiąc pięćset nazwisk, dwa tysiące trzysta grobów i pięć tysięcy czterysta zdjęć. To wszystko wykonaliśmy i zrobiliśmy do tego oprogramowanie informatyczne.
Jako że zamieszczenie katalogu nagrobków na stronie liceum nie wydawało się dobrym pomysłem, zebraną dokumentację wraz z oprogramowaniem Jerzy Jura przekazał muzeum. Tak powstał projekt Chrzanowski Cmentarz Skarbiec Pamięci.
Staramy się jakby zachować pamięć, zachować te informacje historyczne, ponieważ cmentarz jest miejscem zmarłych, ale jest miejscem ciągle żyjącym, ciągle żywym, zmieniającym się, przekształcającym. Groby znikają, są przebudowywane, zatem zależy nam na zachowaniu tych wartości historycznych i kulturowych.
Chrzanowska nekropolia jest nie tylko skarbcem pamięci i źródłem historii, ale również źródłem historii sztuki. Znajduje się tu wiele cennych nagrobków, poczynając od kaplicy rodziny Lewenfeldów, kończąc na innych, mniej znanych grobach.
W ciągu ostatnich takich wstępnych badań terenowych pojawiło się nazwis-, pojawiły się różne nazwiska kamieniarzy, artystów, w tym nazwisko Edwarda Stechlika, artysty kamieniarza dziewiętnastowiecznego, którego na razie do tej pory odczytane zostały dwie realizacje na naszym cmentarzu. Jest to grób aptekarza Sporysza i grób znajdujący się nieopodal tegoż pochówku, z tym, że akurat tam jest inskrypcja już nieczytelna.
Pomysł zinwentaryzowania nagrobków i stworzenia ich internetowego katalogu już zyskał entuzjastów.
Ja jestem zbudowany tym, że podjęto się tej takiej pracy, która nie ma ani początku, ani końca. Nasz cmentarz chrzanowski zawiera wiele elementów takich ciekawych i architektonicznie, i historycznie, a w świetle posiadanych dokumentów i, i, i pamiątek w Chrzanowie, to my jesteśmy bardzo ubodzy. Więc każdy, kto cokolwiek dołoży się do tego dzieła tą swoją cegiełką, to na pewno zasługuje na podziękowanie i na zachętę do tego, aby to kontynuować.
Muzealnicy liczą, że w realizację projektu włączą się też mieszkańcy Chrzanowa, uzupełniając zebraną dokumentację o nekropolii o dane zmarłych z ich rodzin. Między innymi to właśnie od samych chrzanowian będzie zależał postęp prac nad tworzeniem internetowego katalogu. Na razie w planach na najbliższy rok jest pełne zinwentaryzowanie i skatalogowanie starej części nekropolii.